Dlaczego żałuję, że posiadam podwójne obywatelstwo? E, ci, którzy mnie oglądają od dłuższego czasu, wiedzą, że jestem Brytyjczykiem, osobą e, z obywatelstwem brytyjskim. I tak jak podwójne obywatelstwo daje bardzo dużo możliwości, to także ma kilka downsides. I właśnie jednym z większych jest niemożliwość zostania prezydentem Polski. Żeby zostać prezydentem Polski, musisz mieć pojedyncze polskie obywatelstwo. E, czyli posiadanie brytyjskiego mnie wyklucza z możliwości kandydowania. Mimo że osobiście miałbym spore szanse, mam bardzo duże poparcie, e, to mimo tego no, nie zostanę nigdy prezydentem Polski. Ze stratą dla kraju oczywiście. E, I ta pozycja jest tylko jedną z bardzo wielu przykładów, które po prostu potwierdzają, że posiadanie podwójnego obywatelstwa uniemożliwia ci zajmowanie pewnych stanowisk. Kolejny przykład jest praca w Straży Granicznej. Osoba taka jak ja nie może pracować w Straży Granicznej w Polsce, ale mógłbym pracować w Straży Granicznej w U K. Co też jest dosyć ciekawe, że Polska ma zupełnie inne podejście do, do tego tematu niż Zjednoczone Królestwo. Także ja osobiście uważam, że w, w zbliżających się wyborach prezydenckich największe szanse na wygraną ma Dominik Tarczyński. Oczywiście, jeżeli PiS zgłosi jego kandydaturę i będzie miał poparcie partyjne, to rzeczywiście byłby dobrym prezydentem ze względu na to, że bardzo wiele osób go popiera i to nie tylko w Polsce. Ma bardzo duży szacunek także i za granicą. Ostatnio miałem dosyć popularny filmik na YouTubie o tym, że Brytyjczycy go uwielbiają i to jest prawda, ale nie tylko Irlandczycy także. Jego podejście do migracji jest naprawdę zdroworozsądkowe. Jest bardzo niewiele osób, które głośno potrafią mówić to, co on. I właśnie między innymi dlatego ja popieram jego kandydaturę. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach.